Ten interesujący obiekt w kadrze nazywa się TRAD, <laughs> czyli Tymczasowe Rozwiązanie Antydeszczowe. Geneza powstania tego obiektu jest taka, że kiedy tu przyjechaliśmy, rura była obcięta dotąd i jak nastała pierwsza burza, to woda po prostu klupotała tutaj jak z żygacza. Wszystko było zalane. Nic dziwnego, że woda podciekała przez fundamenty do piwnicy. No nie spodobało nam się to bardzo. Na szybko znalazłem rozwiązanie tymczasowe, czyli te rurki gdzieś tutaj były zuchowane pod tujami. Wydarłem je stamtąd i przymocowałem byle jak. Zupełnie po to, żeby woda płynęła nie do budynku, tylko nieco dalej. No i zrobiłem coś takiego. No nie było to doskonałe, <laughs> więc w przerwie między deszczami szybciutko to uszczelniłem w ciągu paru minut. Widać czym. Taką pianą niskoprężną. No i mówię szczerze, że <laughs> sprawdziło się to na tyle, że no tu woda się już nie gromadzi, jak widać. I poczekamy na jakiś deszcz, no bo jest dzisiaj taki dzień deszczowy, to poczekamy na następną odsłonę ulewy, żeby zobaczyć, jak to w działaniu wyjdzie, ale zaręczam, że po prostu działa. Ta rurka żółta to jest ten typ z otworami, także ona tu już troszkę tej wody oddaje w międzyczasie, ale i tak sporo płynie tamtą rynienką niebieską. No i ratuje trochę ten dom od przemakania, bo ta woda tutaj ma gdzie wciągać. Jest grunt taki dosyć nasiąkliwy. Ale no to docelowo oczywiście to warto zrobić. Tutaj będzie jakąś instalację, ale tymczasowo. No zobaczymy. Pokażę tutaj zaraz. Tylko czekać jakiegoś porządnego deszczu. Deszcz jest bardzo mocny i długotrwały. Zobaczymy, jak to wygląda od zewnątrz. Idę na pole. Dzisiaj ulewa jest wręcz katastrofalna. A jak się sprawdza to ustrojstwo moje?
No, tymczasowe rozwiązanie antydeszczowe to chyba działa po prostu. Kolejny przykład z życia wzięty, który pokazuje, że prowizorki mają po prostu niezwykle długi żywot i to jeszcze szczęśliwy. Bo zamiast, tak jak było na początku, tutaj obcięta rynna i chlupanie wody bezpośrednio pod budynek, udało się odprowadzić ją troszeczkę dalej. No i jakoś lepiej to wygląda trochę. Trzeba będzie w odsłonie tego czegoś nowszej spowodować, aby ta woda odchodziła dalej, <laughs> albo po prostu zrobić porządną instalację antydeszczową. W każdym razie to jest nasz TRAD, czyli tymczasowe rozwiązanie antydeszczowe. I ten trad wykonany w ciągu dosłownie kilku minut, kilkunastu może minut w sumie, ze schnięciem chyba nawet trochę tego uszczelnienia, no działa, po prostu działa. Niesamowita rzecz.